Koleżanki i koledzy, pielęgniarki i położne, apeluję do Was. Porozumienie to kolejny przystanek na walce o normalność w naszych zawodach. O normalny szpital, o godne zarobki, europejskie normy zatrudnienia, bezpieczeństwo pacjenta i pielęgniarki położnej w trakcie wykonywania czynności zawodowych. Powyższe porozumienie nie kończy naszej drogi. Jest to kolejny jej etap, kolejny jej element. Nie możemy pozwolić sobie na to, żeby ta energia, która została uwolniona, żeby ta energia, która pozwoliła nam przez ten rok pracować wspólnie, działać wspólnie i która przyczyniła się do tego porozumienia, została teraz roztrwoniona. Przed nami stoją ważne problemy. Problemy dotyczące kształcenia, problemy dotyczące rozwoju zawodowego, problemy dotyczące wpisania pielęgniarki w koszyk świadczeń gwarantowanych oraz ich wyceny. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby te problemy pozostały bez odpowiedzi. Koleżanki i koledzy, jako przedstawiciel, przedstawiciel Komitetu Obrony Pielęgniarek i Położnych po raz kolejny zwracam się do Was. Nie porzucajcie tej energii, która została uwolniona. Walczcie wspólnie z nami. Jako członek Komitetu Obrony Pielęgniarek i Położnych chcę Was, koleżanki i koledzy, zapewnić, że nie pozostawimy Was w połowie drogi. Będziemy dalej dążyć do rozwiązania problemów, o których mówiłem wcześniej i w Waszym imieniu i wspólnie z Wami te problemy rozwiążemy.